W godzinach porannych 6 września dostaliśmy zgłoszenie o wypadku samochodowym na drodze pomiędzy Ostroszowicami a Jodłownikiem. Po dojeździe na miejsce zdarzenia zastępów jednostek ochrony przeciwpożarowej zastano samochód osobowy, który uderzył w drzewo. Jedna osoba poszkodowana została zabrana przez pogotowie do szpitala na badania. Droga na czas naszych działań jest całkowicie zamknięta. Siły środki na miejscu to zastęp OSP Ostroszowice i jeden zastęp JRG Dzierżoniów.